Tam, gdzie nie dotarł jeszcze żaden Bodzio.
I tak po raz kolejny nasza galaktyka stała się znacznie spokojniejszym i przyjaznym miejscem. Dzięki pogromcom kosmicznych burd!
Pogromcom kosmicznych burd! A niech to Filemon! To jest najlepsza rozrywka edukacyjna, jaką znam!
Mhm.
Ale mam, Bodziu, wielką zagwozdkę! No bo nie mam zielonego pojęcia, jak oni to robią.
Wiesz, to proste. Zapewniam cię, że ci kosmici sami nie mają o niczym pojęcia. <laughs> Możemy to już wreszcie wyłączyć? Mam już od tego wysypkę.
Słuchajcie uważnie, fani pogromców! Czy jesteście w stanie znieść większą dawkę waszego programu?
Nie, nie jesteśmy!
Bo właśnie dzisiaj, tylko przez jeden dzień w hali widowiskowej w Spokowil odbędzie się jedyny przerwa dla większego wrażenia. Epidemikon z naszymi pogromcami kosmicznych burd!
Epidemikon, Bodziu! Epidemikon!
Zobaczycie tam na żywo fanów pogromców burd oraz stoiska pełne kosmicznych rekwizytów. Możecie też być świadkami nieziemskiej wizyty bohaterów pogromców. Nie przegapcie tak kosmicznie nieziemskiego wydarzenia!
Słyszałeś to wszystko, Bodziu? To się dzieje tylko przez jedno dzisiaj! Dlatego musimy się spieszyć!
My? Dlaczego my musimy się śpieszyć? Edek, czy ten cały cyrk ma coś wspólnego ze mną?
Pogrom Komikon, Bodziu! Kosmitomiton!
A. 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 O. A. O. A.
Pamiętajmy, gdzie zaparkowaliśmy! Ty też jesteś taki podekscytowany, Bodziu? Przecież tylko dzisiaj mamy niepowtarzalną szansę spotkać zgromionych fanów wszelkiej maści i kształtu i stworzyć jedną wielką kosmiczną rodzinę!
Choć brzmi to nieziemsko kusząco i choć uwielbiam zadawać się z szalonymi kosmitami, to w zupełności wystarcza mi kontakt z jednym, zrozumiano? Zrozumiano. O! Wiem, że miłość do serialu może zaślepić, ale może jednak uważałabyś jak...
Bardzo przepraszam, ale śpieszyłam się jak zwiewiórkowana, żeby wejść do hali.
Na miejski hydrant! Przecież to Gunia! A to jest Bodzio! Dwie moje najulubieńsze wiewiórki na wiewiórczym globie! <laughs> Gunia to mój kumpel Bodzio! Bodzio, Gunia, Gunia, Bodzio, Bodzio, Gunia, Gunia, Bodzio, Bodzio, Gunia, Gunia, Bodzio!
Wszyscy nazywają mnie Gunia, ale tak między nami wiewiórkami w dowodzie mam Meg. No tak właściwie.
Naprawdę? Ja w dowodzie mam Bogusław, to prawie tak jak ty. <laughs> To znaczy, Bogusław to moje imię, ale możesz mnie nazywać Bodzio. <laughs> To trochę zwiewiórkowane, wiem.
Bardzo było miło wpaść na ciebie, Bodziu. <laughs> Czy ty też, tak jak my, jesteś wielkim fanem pogromców Burd?
<laughs> O nie, Gunia! Tak właściwie szczerze i naprawdę uczciwie mówiąc, to powiedziałbym, że Bodzio...
Jest jeszcze większym fanem niż Edek. O, daj spokój. Jak można nie kochać pogromców? Pogromcy, pogromcy. Zwiewiórkowałem już na ich punkcie. Aaaa! Widzisz?
Widzę, a gdzie jest twój kostium?
Jest w samochodzie.
Bądźcie czujni, waleczni pogromcy kosmitów, bo atakuje was rozszalały i uzbrojony olbrzym! Najgroźniejsza krowa w całej naszej galaktyce to muczka bezlitosna!
Dzięki, dzięki wielkie. Czuję się tak niewyobrażalnie głupio. No, <laughs> tak. Ale na szczęście nie ma tutaj moich znajomych.
Bodzio, czy to ty?
A, a, cześć chłopaki.
Dzień dobry, panie Bodziu.
A, hej, cześć kociaki.
Ale odjazdowy kostium!
O, cześć Gunia.
A niech mnie miejski hydrant obsika, Bodziu! Są tutaj chyba wszyscy nasi przyjaciele!
Być może coś umknęło naszym sprawnym umysłom. Co jak wiemy, prawie się nie zdarza.
Ale ty chyba mówiłeś, że nienawidzisz pogromców kosmicznych Burd.
O, pewnie, że tak mówiłem, bo ja nadal nienawidzę tego, że są tylko pięć razy dziennie. O tak, właściwie chodziło mi... Chodźcie, bo chyba zaraz coś będzie o pogromcach.
Słuchajcie! Przybywam z przestrzeni kosmicznej! Wybierzcie teraz trzy drużyny, które zmierzą się w ogromnej kosmicznej burdzie pogromców! Zwycięzcy tej bitwy nie tylko będą mogli zrobić sobie zdjęcie z bohaterami pogromców, ale zdobędą też dozgonny podziw i szacunek rzeszy fanów!
Przepraszam, powiedział pan szacunek i podziwianie?
Tak! Odważna rogacizno! Widzę, że mamy już jedną ofiarę!
Jej! Musisz być naprawdę mądrą wiewiórką, skoro chcesz się zmierzyć z tymi gośćmi.
Nie chcę się chwalić, ale byłem najlepszy w swojej... Czyli z kim mam się zmierzyć? <laughs> Wiesz, Guniu, postaram się złoić im skórę. Muszę mieć tylko doskonałego partnera.
Tak, może nie jestem perfekcyjnie doskonalnym partnerem, ale możesz na mnie liczyć!
O nie, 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 proszę, nie. Co ja tutaj robię? Z Edkiem? Nie mam szans wygrać z tymi kosmocyborgami. Zbłaźnię się już kompletnie przed Gunią.
O ile w tej sytuacji jest to oczywiście możliwe.
Musimy zrobić wszystko, co w naszej mocy, mój rudy przyjacielu! Ale może dzięki psiemu swędowi i twojemu wiewiórczemu umysłowi uda nam się w dniu dzisiejszym uścisnąć dłoń ukochanego kapitana Jima!
Poproszę o ciszę! Ponieważ, jak pewnie wiecie, czas to pieniądz, a za dwanaście minut upływa już tam czas wynajęcia hali, przejdziemy od razu do rundy błyskawicznej. Myślcie szybko! W jaki sposób kapitan Jim uniknął takiego losu w odcinku osiemdziesiątym ósmym?
Eee, eee. Przejmij to, partnerze!
Kapitan Jim uniknął porażenia błyskawicą dzięki temu, że miał podwójnie gumowane reformy!
To prawidłowa odpowiedź! Następne! Wygra ten, komu uda się zainfekować galaktykę największą liczbą zarazków. Gotowi? Cel? Atakujcie!
Edek! Tutaj nic nie leci! Pompujesz?
<laughs> Tak, pompuję, mój Bodziu! <laughs> Ale chyba muszę zwiększyć tempo pompowania!
Drugą rundę wygrywa Edek i Bodzio! No ostatnia i najbardziej emocjonująca runda! Ciekawostki w pełnym kontakcie! Wygra ten, kto poda poprawną odpowiedź na kosmiczne pytanie, albo ostatni padnie w naszym ringu. I... walka!
Nie ma litości! Hurra! Razem rozgrywamy ostatnią rundę, panie Rogaczu.
Teraz pytanie do walczących. To było w dziewięcioczęściowym odcinku ostatniego sezonu, do którego dawno zaginionego krewnego zwrócił się po ratunek oficer Helson po tym, gdy chwilowo stracił wzrok.
O, o, znasz odpowiedź, Bodziu! Na pewno pamiętasz! Nabijałeś się z tego w zeszłym tygodniu!
Au, au, niech pomyślę, au! Czyżbym zapomniał? Au! Taka wielka, au! I taka ogromna, au! W tym odcinku, au! Au! Ktoś pomoże! Au, ktokolwiek!
Publiczność nie może podpowiadać! Walczący, czy znacie odpowiedź na moje pytanie, do którego krewnego zwrócił się oficer Helson?
To nieuczciwe! Au! Ała! A, a, ała, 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 au, ja!
Dobrze! Oficer Helson zwrócił się do dawno zaginionego wuja Jensona! W ten sposób mamy finał!
Bodziu, ojej! To twój wielki sukces! Udało ci się! Nasza rogata wiewiórko!
Ale to wszystko dzięki tobie, Edek. A szczerze mówiąc, jest tutaj jeszcze ktoś, kto w równym stopniu zasługuje na ten zaszczyt i jeśli mogę, chciałbym też z nią dzielić tę radość. Mogę?
On ma na myśli ciebie, Gunia!
W dowodzie ma Meg, tak właściwie.
Poproszę o uśmiechy! Mówimy pilot!
Pilot!
Bodziu, nic ci nie jest? Słyszysz mnie, rogata wiewiórko? Mów do mnie! Bodziu, mów!
W dowodzie mam Bogusław, ale dla ciebie i dla niej, która jest dla mnie Gunią, jestem Bodzio. W porządku? W porządku. <laughs>